Alkohol jest bardziej akceptowalny społecznie do picia w miejscach publicznych niż mleko.
Szybkie fakty!
Kiedy kupujesz pizzę w miejscu, które sprzedaje ją na kawałki, w zasadzie organizujesz pizza party z grupą nieznajomych.
Ponieważ statki kosmiczne nie są jeszcze dostępne dla wszystkich, złoty wiek piractwa kosmicznego jeszcze się nie zaczął.
Godzina 3 nad ranem bardziej przypomina środek nocy niż północ.
Wszystko, co Voldemort musiał zrobić, aby wyśledzić Harry'ego, to zaadresować do niego list, dać go sowie i podążać za nią na swojej miotle.
Tak naprawdę nigdy nie widziałeś całego filmu, bo często mrugasz.
Możesz po prostu wyjść na zewnątrz, popatrzeć na słońce przez 2 minuty i oślepić się permanentnie.
Czyjaś mama prawdopodobnie używa cię jako zły przykład dla jej dzieci.
Może pisuary zostały wynalezione wtedy, gdy wysoki facet przeszedł obok zlewu i zapytał, dlaczego nie?
Obrączki ślubne są znakami nie przeszkadzać dla świata randkowego.
Presja rówieśnicza, gdy jesteś dorosły, to widok, jak twój sąsiad kosi trawnik droższą kosiarką.
Teoretycznie woda nigdy nie jest twoja. Twoja jest tylko kolej, a